Cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku poradnika. Razem tworzymy mapę. Oczywiście wszystko to dla, dla i do gry omsi. Ukłon z mojej strony dla Was, jako że ja już mam za sobą stworzenie mapy, dlatego teraz Wam pomagam. Pokazuję wszystko po kolei, co należy i jak y, zrobić. Ostatnio tworzyliśmy plik H O V, dziś zajmiemy się y, dodaniem autobusów, wybranych autobusów do ruchu A I oraz zmienimy jeszcze inne rzeczy. Może zacznę właśnie od tych innych rzeczy. Mianowicie widać, że jestem w katalogu gry, w katalogu Maps, w naszej mapie, którą tworzymy testowo. Wejdźmy w plik Global, plik C F G. Tutaj dopisałem pewną treść. Ta treść była inna. W każdym razie zmieniłem, zrobiłem coś takiego. Mapa przedstawia krótki odcinek trasy, cztery przystanki. Dostępna linia to linia numer jeden, która kursuje na trasie Rejtana-Szpitalna. I dopisałem kody do sterownika I B I S. Tutaj są dwa główne kody, które będziemy używać podczas gry. Możecie je sobie zapisać, ale jest to proste do zapamiętania. Oraz jeden kod, nie jest on oczywiście niezbędny, ale utworzyliśmy taki kierunek jak do, zjazd do zajezdni, tutaj zajezdnia, nam się pokaże i kod jako Z I L pięćset pięć. Także tutaj zmieniłem standard depot na testowo, gdyż raczej te wszystkie nazwy powinny być takie same, te standard depot oraz friendly name oraz name testowo, testowo. One powinny być takie same. Także tutaj proszę, żebyście zmienili na ten wzór coś podobnego i zamykamy to i oczywiście zapiszcie to, jeżeli takie zmiany wprowadzicie. <clears throat> Teraz zajmiemy się dodaniem właśnie wspomnianych wcześniej pojazdów do grupy A I. Zrobiłem to tak szybciutko, ale chodzi o plik A I list w katalogu naszej mapy, również plik C F G. Włączamy go i mamy tutaj wyszczególnioną listę pojazdów. To są na razie pojazdy przypisane domyślnie do gry i tutaj mamy grupę A I utworzoną, która nazywa się Buses i jest to pod, po, podpisane pod mapę od twórców gry, mapę Berlina z linią dziewięćdziesiąt dwa pod Spandau.
Żeby utworzyć własną grupę, musimy wybrać któryś z tych pojazdów lub jeszcze do, do, dopisać kolejny autobus. Jeżeli chcemy dopisać i dołączyć kolejny autobus oprócz tych, które mamy tutaj, a wiele osób tak chce zrobić, to wystarczy po prostu pod, pod tym dopisać ścieżkę do tego autobusu. Czyli powielamy, to jest to, co jest tutaj napisane vehicles i wpisujemy y, na przykład, y, dodajemy man N L dwieście dwa, N L dwieście dwa, nie S D, no to wpisujemy man, taki właśnie podkreślnik, jak tutaj, N L dwieście dwa yy, i tutaj kropeczka musi być zakończony bus, yy, że jest to właśnie plik yy, typu bus i wtedy będziemy mogli sobie wybrać z tej listy właśnie taki pojazd. Jeżeli nie, no to zostawiamy tak jak teraz. Ja nam na razie nie chcę Wam tutaj narzucać, nie wiem na jakim jesteście etapie, czy już umiecie właśnie wgrywać pojazdy i korzystać z tego, czy nie. Dlatego skupimy się na podstawowych autobusach, które oferuje gra. Cofnijmy to tutaj i żeby to zrobić, jak zapewne jeżeli ktoś się pokusił o włączenie dotychczas mapy, to zauważył, że po mapie poruszają się dwa autobusy różne i wjeżdżają one w zatoczki na przystanek, ale nie zatrzymują się i nie zabierają pasażerów. Jest to spowodowane tym, iż jak widać tutaj ta grupa mówi nam, że jest to dwanaście pojazdów. Liczymy od, łącznie z zerem, od zera, czyli kończy się na jedenastu, ale z zera będzie dwanaście, tak? I mówi nam ta grupa tutaj, że jest tych pojazdów dwanaście i, i obojętnie jaki może się pojawić na tej mapie. I jest ona przypisana do y, pliku H O F, który nazywa się Spandau. My chcemy utworzyć y, taką grupę, która będzie mówiła, że chcemy korzystać z jednego autobusu. Ja założyłem sobie, że chcę ten autobus. Y, MAN S D dwieście dwa D dziewięćdziesiąt dwa, typ tego autobusu. Co należy zrobić? Należy utworzyć wpis. Ja teraz będę pisał i będę mówił. Robimy taki wpis, tak jak tutaj poprzednia grupa, my też tworzymy nową grupę. Pod spodem wpisujemy jedyneczkę. Dlaczego? O, przepraszam, nie tak szybko. Nie jedyneczkę. Wpisujemy yy, nazwę którą mamy podaną. Teraz będzie to ciężko wytłumaczyć, ale kiedy tworzyliśmy rozkład jazdy, było tam takie okno, w którym jest domyślna jedna nazwa, tylko buses. My musimy skorzystać z innej nazwy, dlatego już tutaj wpiszmy, wpiszemy sobie inną nazwę. Ja jako że mapa może nazywa się testowo, to może wpiszę tutaj nazwę test. Pokażę Wam oczywiście, co należy zmienić w edytorze. Wejdziemy w tym filmiku, w tym odcinku w edytor i zmienię to, i żebyśmy y, wszyscy y, równo robili to samo, żeby nie było z tym problemu później. Bo jest to bardzo ważne, aby z tego nie będzie działać y, ten ruch autobusów sterowanych przez komputer tak, jak należy. Także wpisujemy test y, zamiast tego tutaj buses, bo domyślnie byłoby to buses, ale my musimy utworzyć nową grupę o innej nazwie. Teraz wpisujemy wcześniej zapowiedzianą jedyneczkę. Dlaczego jedyneczkę? Bo chcemy wybrać tylko jeden autobus, jeden typ autobusu, który będzie jeździł po tej mapie. Oraz teraz wpisujemy numerek jedenaście. Dlaczego jedenaście? Już Wam mówię. Otóż liczymy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Zrobiłem to specjalnie. Jest y, autobus, który chcę mieć przypisany, jest dwunasty. Ale jak widać, jak już wcześniej mówiłem, liczymy od zera, tak? Czyli liczymy zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Czyli teraz nam się zgadza. I ten jedenasty autobus, licząc od zera, pamiętajcie, to to jest zero, to to jest jeden. I tak po kolei. To to jest właśnie jedenasty autobus, dlatego wpisujemy tutaj jedenaście. Oraz pod spodem co dajemy? Dajemy nazwę pliku H O V, który tworzyliśmy w poprzednim, poprzedniej części poradnika, czyli nasz plik H O V nazywa się testowo. Wpisujemy właśnie to. Jeżeli nazwa pliku H O V byłaby dwuczęściowa, to musimy to oddzielić takim znakiem i tam coś takiego załóżmy by było. Ale my mamy nazwę mapy złożoną z jednego wyrazu, dlatego zostawiamy to w ten sposób. I co jest ważne, teraz musimy zapamiętać tą nazwę tutaj, którą wpisaliśmy test. Jeśli nie pamiętamy, piszmy, bo będzie to ważne. I teraz mamy nową grupę utworzoną, która mówi, że będzie ona używana tutaj jako test, pojazd jeden i rodzaj pojazdu numer właśnie jedenaście i po, będzie to działać na wybranej, wybranym pojeździe z wyborem pliku H O V z mapy testowej, o nazwie testowej. Teraz możemy to zapisać.
Mamy zapisane. Teraz powinniśmy wejść w plik, w ten folder T T data, pod jedyneczką, jedyneczka, plik T T L. To są te pliki, które właśnie odpowiadają za to, jaką trasą jeździ autobus i jakie przystanki ma na swojej drodze. Mija i, i zalicza po kolei. I właśnie nas interesuje plik y, z numerem jeden, plik T T L. Włączamy to. Oczywiście musi się otworzyć notatnik. I tutaj właśnie mamy y, New Tour, takie, takie, taką informację podaną tutaj. I tu jest właśnie ta nazwa buses, którą ja mówiłem, że musimy tą nazwę zmienić. Teraz wpisujemy właśnie tą wcześniejszą nazwę, nie buses, a wpisujemy nazwę test. I to nie jest koniec, bo to jest tylko, zauważcie, dla New Tour to jest zero jeden, czyli jak będziemy wybierać rozkład jazdy, będzie to Route zero jeden. Gdzieś po środku tego, no, tego dokumentu tutaj musi być Route dwa i również musimy, tutaj jest. I również musimy zero dwa, widzicie? I również musimy zmienić tą nazwę buses na test. Teraz możemy zapisać ten plik. Na razie możemy to yy, tak zostawić, nie w razie czego. Uruchom, uruchomimy nasz edytor mapy. <clears throat> Chwilę to trwa. Tutaj zróbmy może nie, żebyśmy byli pewni, że testowo jest nasza mapa. Otwieramy jak zawsze plikiem global. Teraz się mapa włącza. Jest bardzo szybciutko. I wchodzimy w zakładkę Tracks and Tips. Wybierzmy sobie tutaj chociaż jedną linię, Edit Profiles. Sprawdźmy, cały czas mamy te cztery, cztery minutki przypisane. Edit Timetable. Tu jest właśnie informacja, o którą mi chodziło. I teraz, żeby się upewnić, że zrobiliśmy to dobrze, zauważmy tutaj taką rzecz. Route, czyli zero jeden tour i ta informacja nam się zmieniła. Domyślnie, kiedy robiliśmy rozkład jazdy, mieliśmy podaną, wybraną tą informację, buses. Jest to bardzo ważne i musimy zmienić to na tą wprowadzoną przez nas nazwę w właśnie w pliku A I list, gdzie to wprowadzaliśmy.
rodzaj autobusu, który chcemy, aby jeździł po naszej mapie. Dlatego tutaj zmieniamy na test i upewnijmy się również, co jest też ważne, że po wybraniu zero dwa również będzie wybór test. Będzie widniała ta, ta informacja test. I teraz powinno być wszystko dobrze. Zamknijmy. Jeszcze mam dla Was pro, do Was prośbę. Zróbmy może małą zmianę tutaj na mapie. Przesuńmy ten obiekt w inne miejsce, ponieważ włączyłem oczywiście mapę i sprawdziłem. I jeżeli wybierzemy swój autobus i postawimy go właśnie w tamtym miejscu, gdzie to było, to nie pojawia się autobus A I, a my jeszcze nie mamy wybranego rozkładu jazdy. Po prostu gra, komputer, sterowany autobus przez, kom przez komputer, przez grę wykrywa kolizję, można, można tak powiedzieć. Może wybierzmy to miejsce jako pierwsze do rozpoczęcia kursu i może coś takiego zostawmy. Może zostawmy to w ten sposób. To jest oczywiście, ten obiekt jest podpisany jako jeden, czyli numer linii i szpitalna, żeby się zgadzało. Mam nadzieję, że po tej zmianie tutaj już, gdybyśmy wybrali swój autobus, a kurs będzie zaczynał, autobus, który będzie czekał na swój następny kurs i pojawi się, to ruszy tutaj i bez problemu. W tym czasie my wybierzemy, że my ten chcemy kurs, że my chcemy ten kurs wykonać i on po prostu ominie zatoczkę i ominie nas i odjedzie nie wiadomo gdzie. W każdym razie to my chcemy ten kurs odbyć. Taka drobna jeszcze tutaj zmiana. To by było na tyle. Zapisujemy. Tak, chcemy zapisać i włączamy grę. Też to chwilę trwa. W każdym razie, jeżeli zrobicie tak, jak tutaj Wam radzę, powinno to działać. Chociaż zaraz się przekonamy. Wybieramy. Pamiętacie, na początku filmu tego odcinka mówiłem, że zmieniłem te dane i te zmiany są tutaj widoczne. Jest ten tekst wprowadzony i mamy już tutaj podpowiedź, jakich kodów należy użyć, żebyśmy tutaj prawidłowo wpisywali te, te kierunki na wyświetlaczu. To co? Wczytujemy mapę.
Jak widzicie, tak jak Wam polecałem, ja również korzystam z polskiej wersji, z ze, ze spolszczenia gry, które jest dostępne na forum omnibus simulator kropka p l, co zresztą tutaj widać. Wersja polska dla omnibus simulator kropka p l, wersja jeden kropka cztery kropka zero. I teraz y, pojawiły nam się tutaj y, już jeden autobus po jednej stronie nam się pojawił. Spójrzmy tylko, czy to jest właśnie D dziewięćdziesiąt dwa, tak jak chciałem. Tak, zgadza się. Tutaj y, kliknijmy, że chcę obserwować ten autobus. Tutaj może się pojawić, chociaż nie wiem, czy rzeczywiście tak będzie, pojawić się problem, y, że ludzie nie wsiądą do autobusu, ale nie powinno tak być, bo może jest to pierwszy przystanek. No, ominie ta, teraz ten autobus. Czyli właśnie trzeba uważać na początku, gdzie jest właśnie początek y, trasy, nowego, początek nowego kursu, gdzie to y, rzeczywiście jest. Ale sprawdźmy drugi autobus. On gdzieś powinien być po drugiej stronie. No, zauważyliście, y, ludzie chcieli wejść, ale on jeszcze tutaj nie załapał tego, y, tego kursu. Jeżeli już będzie czekał na przystanku tutaj i będzie obkrążał, to na pewno będzie to y, działało. Jeszcze y, pokażę Wam tutaj, że rzeczywiście spauzuję nawet grę tutaj, że rzeczywiście napisy są takie, jak y, chcieliśmy. Linia jeden, szpitalna. I przenieśmy się jeszcze do tego drugiego. No i tutaj działa jak należy.
To już widać, jak się nam gra zacina. Ale dokładnie teraz widać. Czyli zrobiliśmy to prawidłowo. Jeżeli obserwujemy dany autobus, to jedzie on rzeczywiście zgodnie z tym, co, co powinien jechać. Jeden Rejtana, kierunek się zgadza. Czyli jest to tak, jak należy, nale, należeć powinno być. Sprawdźmy jeszcze tutaj. Jest tak, jak należy. Wsiadają pasażerowie i wygląda na to, że zrobiliśmy wszystko na razie prawidłowo. Spotkamy się jeszcze w kolejnym odcinku naszego, naszej pracy nad mapą. To by było na tyle. Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach, subskrybujcie mój kanał, oceniajcie i cześć, pa pa!